No to startujemy.
Połowa 2022, połowa będzie z górki.
2022 po złamanej prawie kostce niedawno. Postaram się tu wyjechać, nie?
Jak się postarasz, wyjedziesz.
What up? Ja pierdolę. No, dajecie, dajecie dziewczyny, do góry już niedaleko! Jesteśmy na 1270. Jeszcze trochę przed nami. No i mamy króweczki na drodze również. Jest fajowo.
Ma toalety.
Gdzie w knajpie nie ma
Nie ma.
W restauracji nie ma toalety i to jest dla nich normalne.
kibla. Poskarżcie się, dziewczyny.
Jesteśmy zawiedzione. Nie wiem, kto nam to polecił.
I pani...
Kartą płacić nie można.
Jesteśmy naprawdę zawiedzione.
I pani nas wygoniła.
No, właśnie.
No.
No to mamy 1600 i tymi serpentynami jeszcze 500. Będzie dobrze. Damy radę. Niewiarygodne. <laughs> No kochane jesteście, kochane, tak, słoneczka śliczne. <laughs> Oj, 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 jaka miłość. <laughs> Co tam? Może tam pójdziecie? O, tam. Już niedaleko.
Birds flying high, you know how I feel.
Tam jest cel.
Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom in the trees, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Stars when you shine, you know how I feel. Set up the pine, you know how I feel. Yeah, freedom is mine, and you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.
Cuando lo escuches ya tú verás, su ritmo a ti te va a contagiar. Yo te lo digo, esto es lo que hay. Consúmelo, que esto es TIMBALIVE. Se me ha pegado, tiene mucho. Oye, escucha.
No ja myślę, że to, co nas tam czeka, to będzie zajebiste. A dziewczyny, co wy myślicie na ten temat? Proszę tutaj wypowiedzieć się do kamery.
No dzisiaj to jest lepsze niż wczorajszy las. Zdecydowanie.
No proszę. Coś pięknego. Pani Leno, co pani myśli na ten temat?
Zawsze zadowolona, Asiu.
A, to widać po pani uśmiechu.
Byle było pod górę.
Widać, to w pani oczach widać właśnie teraz.
I nawet przez okulary.
A pani Dżoana co myśli?
Że połowa z górki, więc dam radę. Pani Dżoana myśli, że to jest świetna sajt.
A ja myślę, że damy radę. 1454. Jeszcze 560 w górę.
Tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. All I know, in the end, I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far.
But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
Długie te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko.